Książka ABC Empatii jest książką, która myślę, że da dużo takiej nowej wiedzy dzieciom, ale też jest to książka, która powinna być upowszechniana w placówkach oświatowych, która też jest wsparciem takim edukatorskim dla nauczycieli.
Ta książka też uczy empatii, zrozumienia potrzeb osób z niepełnosprawnością. Tak naprawdę jest kluczowe w tym wszystkim to, aby wśród dzieci zbudować empatię i zrozumienie potrzeb osób z niepełnosprawnością.
I jest to właśnie bardzo dobra książka edukacyjna, która została przygotowana przez Fundację Państwa Czepczyńskich i dzisiaj będziemy mieli przyjemność wręczyć te książeczki dzieciom, które są na naszym oddziale leczenia chorób onkologicznych.
Bardzo się cieszymy, bo takie właśnie inicjatywy, które są, to są no rzadko, natomiast to jest jakaś rozrywka dla dzieci i widać, że od razu uśmiech pojawia się i cieszymy się również z tej książeczki, bo Julia bardzo lubi, kiedy czyta się jej książki, więc na pewno się z tym zapoznamy w najbliższym czasie.
Ma być to narzędzie przede wszystkim, które pomoże rodzicom, ale także nauczycielom w inicjowaniu w ogóle tematu związanego z budowaniem empatii i takiego społeczeństwa inkluzywnego. Więc postanowiliśmy stworzyć taką publikację i powstała książka, która jest takim narzędziem bajkoterapeutycznym, które ma właśnie pomóc w wyjaśnianiu trzech form niepełnosprawności i specjalnych potrzeb edukacyjnych dzieci.
Chcemy jak największą liczbę osób też zainteresować tym, pokazać też, tak, że jest to ważne, tym bardziej, że no mamy klub kibica też osób z niepełnosprawnościami, którzy tutaj mocno naszym zawodnikom na co dzień kibicują, więc piłkarze z przyjemnością złożyli też swoje podpisy na tych książeczkach i myślę, że to będzie taka dodatkowa radość i atrakcja dla dzieci.
Wiemy, jak istotna jest rola klubu, ale też indywidualna rola piłkarzy, sportowców w kształtowaniu pewnych postaw, w niesieniu wsparcia tym, którzy potrzebują. Dlatego staramy się zawsze stać w poczuciu obowiązku do tego, aby w takich akcjach brać udział.